Witam, pozdrawiam serdecznie. Tu taką małą piłeczką za czterdzieści pięć złotych. Ale daje radę Miltec, ale na mece M F A, chociaż jeden Chińczyk to szył, robił. Kiełbaski mi się smażą. Pamiętam scenę z Demony Wojny. Polecam film Polacy w siłach i foru. Trzaski, to jest kurwa rozkaz. Pierdol co chcesz, ale rozwal ich, bo nie wyjdzie z tego lasu. Tu jest mój czajnik już w gotowości. Eee, przepięknie to się prezentuje. Nie ma to jak w lesie. Pamiętajcie, ZUS to zakład utylizacji szałasów, złodzieje, pigmenty i w ogóle tam coś jedzie. To już się domyślam co. Ogólnie piła sprawuje się idealnie. Nie narzekam na nią, choć już jeden ząbek widać, że odstaje, ząbki odstają. Ale za, na, za około czterdzieści pięć złotych naprawdę jest to bardzo fajna sprawa. Tym bardziej, że to nieduże pieniądze, jak widzę piłki za o wiele większe pieniądze. Dało radę, dało toporek za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Także z krzesiwem był w zestawie, ale ja krzesiwa akurat z toporka nie używam. Też uznaję, że jest mi nieprzydatne te akurat od toporka. Mam swoje od Bushmana. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję. Teleexpress na mnie czeka.